Mamy tutaj ogromną salę gimnastyczną, tam jest drabina. I jest to całkiem spore, mam nadzieję, że jakoś to obejmuje nasze światło. Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Mateusz.
Też mamy ten.
I w tym materiale zwiedzimy sobie opuszczoną szkołę. Jak widać, na dworze jest ciemno. Jesteśmy właśnie w części toalet. Co? Ciekawe, dlaczego nie ma przejścia dalej. Sam budynek jest dość obszerny. Część kurtki. Tutaj mamy. Ktoś się tu urządził. Ale chodźmy dalej. Możliwe, że te y, koce i ręczniki, pod nim jest szkło, czyli jeśli ktoś by tutaj sobie nocował, to mógłby być taki alarm dla niego, że ktoś idzie po prostu. Szukamy wejścia do dalszej części obiektu. Jeśli widzicie widzowie jakiegoś ducha, to opowiedzcie.
Trzeba wyjść ścianą.
Dokładnie. Wow. No robi to wrażenie.
He.
No ciekawe.
Tunele pod spodem.
Chodźmy dalej.
Ma jakąś salę.
Ale idziemy. To jest duży obiekt, więc będziemy tak po prostu, tak do po prostu pomijać.
Ma tutaj chyba toalety.
Wanna nawet mieli. W szkole? W szkole wanna?
Ciekawe.
Dziwne.
Mogło to być W C dla personelu na przykład. I tam schody i przejście dalej. Może pójdziemy zaraz tam. Sale różne.
Mogły tu być jakieś te piłkorzyki. E, jak to się nazywa?
Yy, te stare, nie, niewymienione okna.
Ping-pong.
Wow. Jest to ogromne.
Patio wewnętrzne.
Schody na górę. I pójdziemy teraz w lewo. Mamy wyjście na dwór i drogę ucieczki, między innymi. Mamy tutaj ogromną salę gimnastyczną, tam jest drabina. I jest to całkiem spore, mam nadzieję, że jakoś to obejmuje nasze światło. Ktoś tu już się zaczął pozbywać podłogi. Widać tutaj ślady po pożarze.
Tutaj są nadpalone drabinki. Właściwie resztka drabinek, które zostały po pożarze. Idziemy dalej.
Zobaczcie, się kosz skurczył od ognia.
No teraz ciężko by tam było grać. Wejście na dach, ale raczej tam nie będziemy wchodzić.
Szczególnie, że jest zima, jest ślisko wszędzie.
I śnieżyca dodatkowo. Tak w gratisie. Przechodząc do historii tego miejsca, to szkoła rozpoczęła swoje funkcjonowanie w latach sześćdziesiątych.
To była jaka szkoła średnia?
Nie wiem tego dokładnie.
Tu?
Bo też nic nie ma. A nic tu nie ma. Jest materaca szkolna.
Sądząc po wielkości tego i ułożeniu, znaczy nie było to szkoła podstawowa, raczej średnia.
Możliwe, idziemy dalej. Natomiast swoje funkcjonowanie szkoła zakończyła na początku lat dwutysięcznych. Parę sal, ale nic tu specjalnego nie ma.
Pusto.
Ktoś tu wytapiał chyba nawet materace. Wygląda odlutowanie jak z materaca.
Wow.
To teraz zejdziemy na dół i pójdziemy główną klatką schodową na wyższe piętro szkoły.
Ciekawe, coś po cyrylicą napisane. Ciekawe panele w szkole. To się raczej nie spotyka. Może ktoś to po prostu po... Może ktoś to po prostu próbował tutaj odnawiać. Ale nie doszło to do skutku. Widać, że ktoś tu chodzi. Ślady butów nie nasze.
Idziemy do wyżej.
Tak.
Hmm. Mhm.
Tak, mamy dłuższy korytarz niż tam na dole. Ponieważ ciekawie tak było, że tam było wejście właśnie od zewnątrz. Nie było to połączone. I same puste pomieszczenia.
W drugą stronę idziemy.
Łazienka. Widać, że tu wszystko zostało powynoszone.
Dobra, idziemy wyżej. Przepraszam.
A to co jest?
Morderca.
Zło, zło, zło.
Mamy wejście na dach. Ale nie ma sensu tam wchodzić, ponieważ po pierwsze jest śnieg, nawet tu leży śnieżyca, a po drugie i tak widoku z dachu nie zobaczycie. Tak. Sale tutaj są stosunkowo małe. O, i stare okna. Ciekawe, po prostu w niektórych częściach tego budynku są normalnie nowe okna, a w niektórych są takie stare właśnie drewniane okna. O, jedne jedyne drzwi się ostały. No dobra, więc to będzie wszystko. Jeszcze tu widziałem taką y, flarę na tort. Aha. Jeśli zobaczyliście, widzowie, ducha na tym nagraniu, to oczywiście piszcie. My nie jesteśmy żadnymi łowcami, więc no się w łowienie duchów nie bawimy. Teraz będziemy powoli się stąd zbierać. Ja byłem Mateusz.
Meter.
Cześć.
Cześć.